Hejka, dzisiaj pyszny makaron z pulpetami w kremowym sosie pomidorowo-śmietankowym. Zaczynamy od zrobienia pulpetów. Do mięsa mielonego dodajemy cebulę, sól, pieprz, czosnek w proszku, paprykę słodką, jajko. Wszystko dokładnie mieszamy i formujemy nasze pulpety. Następnie smażymy nasze pulpety na złoty kolor, na oliwie, około cztery minuty z każdej strony. Teraz dolewamy bulion, pasatę pomidorową, sól, pieprz, czosnek w proszku, do tego surowy makaron, mieszamy, gotujemy pod przykryciem około dziesięć minut. Następnie w garnku ląduje serek śmietankowy, pietruszka zielona, wszystko mieszamy, trzymamy na gazie około trzy minutki i bęk, przepyszny makaron z pulpetami w sosie pomidorowo-śmietankowym ląduje na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy ten makaron na obiad spróbowała. Kochani, musicie go zrobić, bo jest przepyszny. Pozdrawiam.